Puls Biznesu do słuchania.
Skoro to temat aborcji wywołał ogólnopolskie poruszenie, sprawdzam, jak wygląda rynek antykoncepcji i jak się ma do niej edukacja seksualna. Na te tematy wypowie się Marek Tomków, wiceprezes Naczelnej Rady Aptekarskiej, który przy okazji rozwiewa wątpliwości dotyczące klauzuli sumienia aptekarzy i uspokaja: nadal będą sprzedawać prezerwatywy. Najpierw go spytałam, jak duży jest rynek antykoncepcji w Polsce.
Bardzo trudno jest to precyzyjnie określić. Jeżeli chodzi o preparaty antykoncepcyjne, w zasadzie możemy tutaj mówić zarówno o wyrobach medycznych, jak i o, o tych lekach, które dostępne są wyłącznie na receptę lekarską. I właśnie z tego powodu, że są na receptę lekarską, wydaje się, że utrzymuje się on na stabilnym poziomie, a więc głównie leki wypisywane antykoncepcyjne przez, najczęściej przez ginekologów, ewentualnie tak jak w tej chwili przez lekarzy innych specjalizacji, ale to jest raczej rzadkość.
A co z lekami nie na receptę?
No, generalnie leków antykoncepcyjnych jako takich bez recepty nie mamy dostępnych. Tutaj był jedyny preparat, który pojawił nam się w ciągu ostatnich kilku lat, tak zwana antykoncepcja awaryjna, czyli tabletka P O, ale no to jest jeden z tych preparatów, który mówiąc szczerze, działanie medyczne czy działanie farmakologiczne przysłonięte jest dużą taką dawką światopoglądu. Czyli jeden minister zdrowia twierdzi, że jest to preparat, który powinien być bez recepty i tak też się stało. Potem przyszedł następny minister zdrowia, który twierdzi, że jednak powinien być na receptę i również tak się stało, czyli lek stał się dostępny wyłącznie na receptę lekarską. To jest o tyle zaskakujące, że w zasadzie w jednym i w drugim przypadku ministrowie zdrowia byli lekarzami, a więc tak jak mówię, to w, tym, w tej sytuacji możemy bardziej mówić o światopoglądzie niż o samym działaniu tego leku. Ostatnio pojawiła się zresztą taka dość ciekawa mapka Europy, na której lek, który w Polsce jest dostępny na receptę, we wszystkich krajach jest dostępny bez recepty. Natomiast w tych pozostałych krajach sildenafil, a więc środki poprawiające potencję, są dostępne na receptę, w Polsce bez. Ale tak jak mówię, to, to trudno byłoby dzisiaj określić jako, jako jakiś łatwy dostęp.
A jak wygląda w Polsce rynek preparatów wczesnoporonnych?
W Polsce nie ma zarejestrowanych preparatów wczesnoporonnych. Niestety to, co, to, co was martwi, w zasadzie co mnie martwi również jako farmaceutę, to próby ominięcia tego zakazu przez chociażby cały dostęp do preparatów w internecie, a więc nielegalny obrót tymi lekami, a więc próby wykorzystania również leków pozostających legalnie zarejestrowanych do działań wczesnoporonnych. Mam tutaj na myśli sytuację, kiedy leki stosowane w bardzo różnych chorobach, również na przykład w schorzeniach żołądka, jako swoje działanie uboczne mają, wywołują bardzo silne skurcze macicy. I widzimy czasem, że próbuje się tych leków używać właśnie do tego, żeby wywołać poronienie, a więc wykorzystując ten ich efekt uboczny. To często widać zresztą w internecie, na portalach społecznościowych, to często widać na portalach aukcyjnych. Widzimy sytuacje, w których jedna pani drugiej pani próbuje odsprzedać część tabletek, które zostało z opakowania, albo której udało się zdobyć ten lek na receptę i próbuje nim handlować.
To jest coś, co absolutnie miejsca mieć nie powinno. Samodzielne stosowanie takich leków jest niezwykle niebezpieczne. Zwłaszcza, że tutaj to niebezpieczeństwo jest zwielokrotnione, ponieważ nie wiemy de facto, z jakiego źródła ten lek pochodzi. Trzeba pamiętać o tym, że kobiety, które zdecydowane są na, na wywołanie poronienia, albo kobiety, które na przykład, u których zawiodła klasyczna antykoncepcja i obawiają się zajścia w ciążę, są takie nacechowane bardzo dużym ładunkiem emocjonalnym, w związku z czym one szukają szybko wyjścia. Tym wyjściem w pierwszym rzędzie są Google, no a potem to już jest, to już jest ta ciemność, gdzie nie wiemy, co tak naprawdę kryje się dalej, a więc nie wiemy, kto ten lek sprzedaje, gdzie on był przechowywany, czy on pochodzi z legalnej produkcji, czy nie jest podrobiony, czy nie jest sfałszowany. I tutaj niestety wykorzystywane są te emocje kobiet. Podobnie zresztą jak z dostępem do tabletek, oczywiście z legalnego źródła, a więc aptek, tabletek o działaniu antykoncepcyjnym, tak zwana antykoncepcja dzień po, gdzie są one dostępne na recepty. I oczywiście tutaj także wykorzystuje się emocje kobiet, ponieważ no one zrobią wszystko, żeby taką receptę zdobyć. Do niedawna mogły zdobyć ją tylko w formie papierowej, czyli idąc do ginekologa, no i mówiąc krótko, płacąc za wizytę, w efekcie której dostawały tylko i wyłącznie samą receptę na, na takie tabletki. W tej chwili e-recepta również i ten rynek zmieniła, mianowicie powstają w internecie specjalne przychodnie, specjalne gabinety lekarskie, gdzie kobiety kontaktują się, płacą jakąś określoną kwotę pieniędzy. Te pieniądze są zwykle znacznie większe niż za wystawienie zwykłej recepty, ponieważ wszyscy wiedzą, że tutaj rolę gra czas, a następnie dostają kod i realizują taką receptę na środek antykoncepcyjny, na antykoncepcję dzień po. Tutaj wiemy, że no niestety nie jest to dobre rozwiązanie, dlatego że taka kobieta jest zmuszona de facto do wydania dużo większej kwoty pieniędzy niż powinno to mieć miejsce i ktoś tę potrzebę wykorzystuje w taki bardzo nieelegancki, nieetyczny sposób. Niemniej jednak takie, takie działanie również obserwujemy w tej chwili. A więc nie mówimy dzisiaj o utrudnionym dostępie tylko dlatego, że jest recepta, bo to można dzisiaj bardzo łatwo ominąć, ale utrudnionym, ponieważ jest to już znacznie, znacznie droższe, a więc niedostępne dla każdej przeciętnej kobiety, która chciałaby z tego skorzystać.
A czy w Polsce są jeszcze jakieś inne sposoby terminacji ciąży niż te, które pan wymienił?
No wydaje się, że te, o których wspomniałem, są oczywiście najpopularniejsze, czyli właśnie to sięgnięcie po poradę w Google'ach i sięgnięcie po lek z niesprawdzonego źródła. Zdarzają się też takie sytuacje, że widzimy na przykład w przypadku niektórych lekarzy, na receptach to widać, że, że lekarz wypisuje środki nie po to, żeby one zadziałały, tak jak wspomniałem we wspomnianej chorobie żołądka, ale właśnie po to, żeby usunąć niechcianą ciążę. To na przykład widać receptę od ginekologów, którzy nie specjalizują się przecież w gastroenterologii, a wypisują leki z tamtych, że tak powiem, dziedzin.
Dodatkowo no, trzeba pamiętać także o tym, że farmaceuta widzi receptę. Jedne rzeczy mogą się wydawać podejrzane bardziej lub mniej, niemniej jednak my nie widzimy całej historii pacjenta, a więc nie widzimy pełnych wskazań, dla których podał lek dany, dany lekarz wystawiający taką receptę.
No właśnie, jak już pan przeszedł do tego, co farmaceuta wie, czego nie wie, to jak jest z tą klauzulą sumienia? Proszę powiedzieć naszym słuchaczom, czy ona jest potrzebna i co ona wprowadza, czy faktycznie będzie aptekarz mógł odmówić sprzedaży na przykład prezerwatyw?
Przede wszystkim nigdzie w przepisach nie zostaje wprowadzona żadna klauzula sumienia. To, z czym mamy do czynienia, to są informacje medialne, zresztą mocno naciągnięte, za które bardzo wielu dziennikarzy no, przeprosiło i sprostowało. W żaden sposób ustawa o zawodzie farmaceuty nie wprowadza klauzuli sumienia. Wystarczy zobaczyć, jak taka klauzula wygląda w przypadku lekarzy. Tam jest wprost odmowa wykonania jakiegoś zabiegu, w związku z tym, że stoi to w konflikcie ze światopoglądem, z sumieniem, z wiarą. W przypadku farmaceutów mówimy wyłącznie o sytuacji, kiedy farmaceuta ma prawo do odmowy wydania leku i wyrobu medycznego, jeżeli, to jest bardzo ważne określenie, jeżeli mógłby zostać wydany czy wykorzystany w celu pozamedycznym. I na dzień dzisiejszy te przepisy funkcjonują w odniesieniu do leków. A więc na przykład farmaceuta może odmówić nawet wydania leku stosowanego w leczeniu kataru, jeżeli na przykład uzna, że ktoś będzie się tym lekiem próbował odurzać, a to jest bardzo częste. Zwykłe, silne leki przeciwkaszlowe również mogą być uznane jako preparaty służące odurzaniu i farmaceuta ma prawo do odmowy wydania takiego leku. Chodzi tutaj o sytuację, żeby ktoś, kto na przykład chce odurzać się lekami na kaszel, nie mógł powiedzieć proszę piętnaście opakowań albo przyjdę piętnaście razy po jedno opakowanie i to wszystko będzie na kaszel. Jeśli farmaceuta czuje, że coś jest nie tak, ma prawo do odmowy wydania takiego leku. Mamy także prawo do odmowy bardzo wydania właściwie każdego leku, jeśli uznamy, że będzie wykonany w celu pozamedycznym. W tej chwili ten zakres został rozszerzony również o wyroby medyczne. I tutaj wszyscy rzucili się na te prezerwatywy, twierdząc, że jest to klasyczny przykład. No po pierwsze, nie bardzo sobie wyobrażam podstawy do wydania prezerwatywy, mówiąc, że może ona zostać wydana w celu pozamedycznym, czy użyta w celu pozamedycznym, no poza oczywiście grupą siedmiolatków, która chciałaby takie prezerwatywy napełniać wodą i zrzucać z trzeciego piętra na, na koleżanki. Tak? To, to tutaj jest oczywisty cel pozamedyczny. W związku z czym trudno sobie wyobrazić taką sytuację w praktyce. Natomiast w praktyce odmowa do wydania wyrobu medycznego mogłaby wyglądać na przykład tak, że ktoś próbuje dla czteromiesięcznego dziecka kupować lizaki na chrypkę, które zarezerwowane są dla dzieci znacznie starszych. I my w tym momencie mówimy nie, odmawiam wydania sprzedaży takiego wyrobu, ponieważ matka mogłaby zrobić dziecku krzywdę. I to jest właściwie ta podstawa, więc doszukiwanie się tutaj drugiego dna absolutnie nie ma żadnego sensu. Gdybyśmy trzymali się ściśle takich reguł, że ktoś chciałby wykorzystywać ten zapis, to przecież w zasadzie farmaceuta mógłby odmówić wydania tysięcy leków, które nie powinny być podawane we wczesnej ciąży w pierwszym trymestrze, bo byłyby niebezpieczne dla dziecka. No tego się po prostu nie robi.
Oczywiście, czy istnieje jakakolwiek opcja klauzuli sumienia w aptekach? No w tej chwili nie. Jedyne przypadki, o których moglibyśmy mówić, no to takie, że ktoś po prostu nie trzyma na stanie, na półce nie leżą takie tabletki dzień po, tylko mówi wprost, no dobrze będzie za dwa lub trzy dni. Ale to często nie wynika też z klauzuli sumienia, tylko trudno jest mieć wszystkie leki. Zwłaszcza, że na przykład mówi się o tym, że farmaceuci nie chcą ich sprzedawać w małych miejscowościach i nie mają ich na bieżąco leżących na półce. Po pierwsze, trudno jest mieć wszystkie leki na półce. Po drugie, zainteresowanie tymi tabletkami w małych miejscowościach jest bardzo niewielkie. Również dlatego, że wiele kobiet po prostu się krępuje i woli pojechać do anonimowej apteki w dużym mieście i tam sobie taki preparat kupić. Analogicznie zresztą jak w przypadku mężczyzn, którzy nie chcą pójść do aptekarki w swojej miejscowości i poprosić o prezerwatywy, wstydzą się, wolą kupić to gdzieś w innym miejscu, gdzie będą bardziej anonimowi. I to też jest jedna z przyczyn, dla których w tych, w tych mniejszych aptekach tych leków nie ma. Po prostu nikt się nimi bardzo często nie interesuje. A więc nie sądzę, żeby ktokolwiek próbował wykorzystywać te przepisy w innych celach niż faktycznie takim, jakim zostały stworzone. Przypomnijmy, że ich powstanie było wówczas, kiedy właśnie młodzież bardzo mocno się odurzała i farmaceuta nie mógł odmówić sprzedaży takiego leku, nawet wiedząc, do czego zostanie wykorzystany. W tej chwili to prawo jest i moim zdaniem bardzo dobrze, bo, bo gdyby ktoś chciał leki wykorzystywać niewłaściwie, na przykład płyn do irygacji pochwy, bardzo popularny preparat stosowany u kobiet w bardzo wielu częstych schorzeniach związanych chociażby z zakażeniami w obrębie pochwy, również służy do odurzania. I jeżeli będziemy widzieli, że ktoś przychodzi i kupuje piętnaście butelek takiego płynu, także powinniśmy mieć możliwość odmowy. A więc nie kierując się jedynie zyskiem i biznesem, ale również dobrem pacjenta.
Czy jest jakieś takie porównanie rynków Polski do innych krajów, może nie tak bardzo katolickich, albo takich krajów, gdzie jest edukacja seksualna, czy tam rynek leków antykoncepcyjnych wygląda inaczej?
Ja nie znam takiego precyzyjnego zestawienia, które dzieliłoby kraje na katolickie lub nie i na podstawie tych kryteriów tworzyło dostępność do antykoncepcji. Natomiast zdecydowanie zgadzam się z sytuacją, że jeżeli chcemy rozwiązać w jakiś sposób ten problem, który również jest problemem ideologicznym, to pewnie kluczem tutaj byłaby edukacja, a więc sytuacja, w której młodzież nie sięgałaby do internetu, nie sięgałaby do porad, które są dostępne na forach młodzieżowych, tylko, tylko miałaby dostęp do rzetelnej wiedzy. No nie możemy absolutnie udawać, że temat nie istnieje. No nie możemy zachować się tak, że jak sześciolatka, która mówi, że jeżeli ja zasłonię sobie oczka i, to i nie widzę świata, to świat nie widzi również mnie. Pewne rzeczy się dzieją i teraz jeżeli nie rozwiążemy ich właśnie na etapie edukacji, to za chwilkę brak tej edukacji będzie skutkował nam właśnie niechcianymi ciążami. A więc może spróbujmy działać krok wcześniej, niż zastanawiać się nad tym, co zrobić krok później.
Jednym słowem, lepiej zapobiegać niż leczyć.
Trudno mówić tutaj o leczeniu, bo ciąża nie jest chorobą, <laughs> natomiast na pewno lepiej działać prewencyjnie niż działać po. Jeżeli ta edukacja miałaby miejsce, jeżeli ta młodzież byłaby świadoma, a dostawałaby wiedzę z wiarygodnego źródła, no to na pewno wielu tych tragedii, bo usuwanie ciąży przy pomocy nabywanych lewą drogą czy nielegalnych środków w internecie to nie jest żadne racjonalne wyjście. Na pewno wielu takich sytuacji udałoby się uniknąć.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był pan Marek Tomków, wiceprezes Naczelnej Rady Aptekarskiej.
Dziękuję bardzo.